Czołem!
Czołem.
W dzisiejszym odcinku odpowiemy na pytania odnośnie czystości i seksu przed ślubem. Jeżeli jesteście ciekawi, zapraszamy do oglądania. Dla tych, którzy nas nie znają, przypomnę, że jesteśmy małżeństwem od pięciu lat, jesteśmy katolikami i nasze odpowiedzi, tak, są, są jakby odpowiedziami katolickiego małżeństwa, więc jeżeli jesteś niewierzący, bardzo możliwe, że te odpowiedzi Cię trochę nie dotyczą, ale jeżeli jesteś ciekawy, to i tak zapraszamy do oglądania. A co jeżeli ktoś chce czekać z seksem do ślubu, ale na przykład zdarzy się tak, że weźmie ślub późno, na przykład dopiero w wieku trzydzieści pięć czterdzieści lat albo później, lub nawet w ogóle, bo nie znajdzie nigdy tej jednej osoby. Będzie w związkach, ale wszystko będzie się rozpadać przed ślubem. Takie przypadki wbrew pozorom często się zdarzają. To czy taka osoba ma żyć całe życie w celibacie, mimo że nie ślubowała przed Bogiem celibatu, jak księża czy zakonnice? Otóż wszystkich, czy jesteś księdzem, czy zakonnicą, czy osobą w małżeństwie, czy osobą samotną, wszystkie strony wymieniłam, to obowiązują cię przykazania. A co jest przykazanie? Niech nie cudzołożyć, czyli nie ma żadnego seksu poza małżeństwem. I, i to obowiązuje zarówno księży, zakonnicy, jak i, i ciebie, jeżeli nie jesteś w związku małżeńskim, i nawet ciebie, który jesteś w związku małżeńskim, poza małżeństwem nie ma seksu. Jeżeli chcesz wypełniać przykazania. Więc to nie ma nic wspólnego z ślubowaniem celibatu czy nie. Czy nie uważacie, że czasy się trochę zmieniły? Bo czym innym było czekać do szesnastego osiemnastego roku życia, a czym innym wymagać od niektórych osób czekania do trzydziestego piątego czterdziestego roku życia lub w ogóle całe życie w abstynencji, jeżeli nie spotka się tej drugiej połówki. Czy biorąc pod uwagę zmianę sposobu życia, jaka nastąpiła w ciągu wieków, zwłaszcza że sami możemy wybierać partnerów i szukać tej jednej osoby, czekanie z seksem do ślubu wciąż jest aktualne i może dać szczęście oraz czegoś uczyć, czy raczej będzie już powodowało frustrację, złość, odsuwanie się od Boga i uciekanie do masturbacji?
Cóż, na to pytanie można odpowiedzieć na różne sposoby. Po pierwsze, czy druga osoba należy do nas? Jeśli nie, to dlaczego po nią sięgamy? Dlaczego kradniemy? Dlaczego ją w tym momencie zabijamy? Dlaczego zabijamy jej, jej delikatność, jej czystość? Dlaczego, dlaczego i dlaczego? Można by takich pytań oczywiście tutaj bardzo, bardzo dużo wypowiedzieć. Bóg przede wszystkim powiedział: Bądź święty, jak ja święty jestem. Bóg nie powiedział, że teraz masz się z kimś spotkać, masz teraz z kimś współżyć, żeby było ci łatwiej, żeby było ci lepiej. Bóg po prostu powiedział, chcę, żebyś żył. A żebyś żył prawdziwie, to takie i takie zalecenia ci daję. Te wszystkie przykazania prowadzą nas do życia, a złamanie przykazań do śmierci. W związku z tym czasy się oczywiście zmieniły, ale Bóg jest większy od czasu, bo Bóg istnieje poza czasem. Bóg te wszystkie słowa, które wypowiedział do nas, które już zostały zapisane w Piśmie Świętym, On wypowiedział je do nas. Teraz. Kiedy czytasz Pismo Święte, to czytasz je teraz. Bóg mówi do ciebie teraz. W tym momencie, w którym czytasz, wszystkie słowa, które są w Piśmie Świętym, one są aktualne. Żadne słowo z, Pism- z Pisma Świętego nie zostało przedawnione. Żadne słowo.
Tak. I z tego, co piszesz, czasy zmieniły się na lepsze. Teraz sami wybieramy partnerów. Więc oczywiście nikt nie broni, żebyś, żeby się wzięło ślub w wieku osiemnastu lat. Choć chyba dla mężczyzny to jest dwadzieścia jeden, jeśli chodzi o ślub kościelny.
Tak.
To w, na, w, na, w najlepszym momencie tej granicy, <laughs> oczywiście. Więc to zmieniło się na lepsze. Możemy wybierać sobie osobę, z którą chcemy spędzić nasze życie, więc, więc naprawdę są to świetne warunki. A jeżeli rzeczywiście nie znajdziemy tej osoby, z którą chcemy spędzić życie, to współżycie z tą osobą naprawdę moim zdaniem nie daje szczęścia, a może być powodem wielu poranień i takie sytuacje mamy na przykład na modlitwach wstawienniczych. Więc naprawdę nie warto sięgać po coś, co nie należy do nas, ponieważ są tego konsekwencje w naszym życiu, nawet w teraźniejszym, nie tylko w życiu wiecznym. Chciałabym poznać wasze zdanie dotyczące spania ze swoim chłopakiem, dziewczyną przed ślubem, bez współżycia. Chodzi mi o sytuację na przykład wyjazdu na wakacje, przenocowania drugiej osoby. Czy widzicie w tym coś złego? Czy jest to już odbierane jako grzech? Wiele osób twierdzi, że przecież to nic złego, jak tylko idziemy spać. Pozdrawiam. Więc jeżeli idziecie spać, na przykład w jakimś pokoju, gdzie nie ma nikogo innego, w jakimś namiocie, w sytuacji, gdzie jesteście we dwoje, to jest to narażanie się na grzech ciężki. Jest to szukanie pokusy i okazji do grzechu.
Szczególnie kiedy się w tym momencie sobie podobacie.
Tak, jeżeli bardzo sobie podobacie, ty jesteś dziewczyną, to może te, ty nie odczuwasz aż takiego dużego popędu, ale na przykład w przypadku chłopaka, jeżeli podoba mu się dziewczyna, to mi się wydaje, że on by tej nocy raczej nie przespał, ponieważ byłoby mu trudno. Więc jest to konkretne narażanie się, wystawianie się, siebie na próbę, na pokusę popełnienia grzechu ciężkiego, więc tak, jest to niestety grzech.
Czy jeśli jesteśmy razem od czterech lat, od dwóch wspólnie mieszkamy, a w przyszłym roku ślub, to fakt, że teraz sypiamy razem, jakoś się anuluje? Niestety nie jesteśmy w tej kwestii na tyle powściągliwi. Dodatkowo nie chcieliśmy brać ślubu wcześniej ze względu na to, że chcieliśmy się upewnić, że to właśnie jest to.
Żaden grzech ciężki się w żaden sposób nie anuluje. Właściwie żaden grzech się nie anuluje. Bóg może usunąć każdy grzech. I tutaj oczywiście grzech ciężki jest tylko i wyłącznie, jest tylko usuwany w sakramencie Chrztu Świętego, ale z reguły my jesteśmy chrzczeni jako dzieci. W związku z tym, i to wiadomo, że to jest tylko raz w życiu. I później w sakramencie pokuty i pojednania. Więc jeśli tego grzechu nie oddamy Bogu, to cały czas go mamy. Cały czas jesteśmy nim związani. Jeśli chodzi o współżycie przedmałżeńskie, to niestety niesie to z sobą konsekwencje. W tym momencie bierzemy na, bierzemy na, na siebie obciążenie rodziny tej drugiej osoby. I ściągamy również obciążenie naszej rodziny na tą drugą osobę.
I wiemy to z doświadczenia modlitwy wstawienniczej, że konsekwencje współżycia pozamałżeńskiego są już w teraźniejszym życiu, nie tylko w życiu wiecznym.
Nawet jeśli to będzie dotyczyło współżycia przedmałżeńskiego z osobą, z którą później zawarliśmy sakrament małżeństwa. To nie ma żadnego znaczenia.
Tak.
I tutaj oczywiście przed przystąpieniem do sakramentu małżeństwa należy pójść do spowiedzi.
Mhm.
Bo bardzo często ten sakrament jest, jest
Udzielany w trakcie mszy świętej.
tak. I wtedy jesteśmy zaproszeni do tego, żeby przyjąć komunię świętą, a doskonale wiemy, że w grzechu ciężkim tego nie wolno czynić.
Tak, bo ściągamy na, na siebie kolejny grzech ciężki. Więc tak, jesteśmy istotami cielesnymi, żyjemy w czasie, mimo że Bóg jest poza czasem, to dla nas istnieje czas i czasu nie można cofnąć. <laughs> Do tego, do tego momentu, że skoro wcześniej uprawialiśmy seks, teraz jesteśmy małżeństwem, to wszystko się anuluje. Nic się nie anuluje w taki sposób, więc zapraszamy Was, żebyście przed, najlepiej już teraz, a, a w ostateczności przed zawarciem sakramentu małżeństwa wyspowiadali się z tego, żeby wejść w ten sakrament z czystą kartką.
Jeśli macie problemy z zachowaniem czystości, to z pewnością możecie zapraszać do tego czasu Boga. Możecie prosić Go o siłę. Ale oczywiście mieszkanie razem nie ułatwia zachowania czystości. Więc tu musicie się zastanowić, czego chcecie, czego oczekujecie.
I czy to mieszkanie razem Wam służy w tym momencie? Skoro już podjęliście decyzję o, o zawarciu sakramentu małżeństwa, to może jest czas teraz, żeby po prostu wszystko sobie poukładać już w tym momencie. Do czego Was zapraszamy oczywiście.
I to było ostatnie pytanie. Dziękujemy bardzo za wszystkie przesłane pytania na ten temat. Jeżeli macie jeszcze pytania odnośnie tego tematu, a także innych tematów, możecie zadawać je w komentarzach, tylko prosimy, żeby one były oznaczone na przykład literkami Q and A.
Albo P I O.
Tak, żebyśmy wiedzieli, że to są pytania, na które chcecie, żebyśmy odpowiedzieli w odcinku. Potem nam po prostu będzie łatwiej je odnaleźć. Zapraszamy do zostawiania kciuków w górę i kciuków w dół. Oraz do odwiedzania naszego Instagrama, gdzie trochę więcej możecie nas poznać, dajemy trochę zdjęć z naszego życia. Także do tego zapraszamy <laughs> i do zobaczenia.
Do zobaczenia. Nie ma pytania na kartkach.
Bo, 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 bo można by było zrobić oddzielny odcinek o tym seksie przed ślubem.
Mamy karteczki, wydrukowaliśmy specjalnie, żeby mieć wasze pytania przed nosem.
Bo są trzy pytania o seks przed ślubem.
Bo wtedy, jak mamy przed nosem, to możemy odpowiadać do siebie.
Dwa plus trzecie, które nie jest wydrukowane. Więc można by było zrobić oddzielny odcinek, można by było nagrać.
Wtedy dźwięk jest trochę przytłumiony.
Dobra, to jeszcze kolejna.
Uczę się ignorować to, co mówi żona.
Dobra.
W odpowiedzi na ten ostatni hejt.
Cicho. Cicho, Janek. Czytam.
Cicho, cicho.